Cześć, witajcie. <clears throat> Trochę pochrypuję. <laughs> Ale powiem wam, że dzisiaj jest tak totalnie... Może jeszcze klimatyzację włączę, sekunda. Bo dzisiaj to normalnie ugotować się można. Boże, jaka jestem czerwona w tym świetle. Ale... Nie, jeszcze gorzej. Żartowałam. <laughs> Dobra, przychodzę do was z haulem z Biedry. Dawno nie było, a jest to chwilę, no ale ostatnio opróżniłam totalnie do cna lodówkę, bo wyjeżdżałam na mały urlopik. No i musiałam uzupełnić zapasy. No i stąd właśnie jest ten haul. Od razu wam powiem, że za zakupy zapłaciłam 188 zł 94 groszy. I mam 3 siaty, także not that bad. Dobra, lecimy. Ręcznik papierowy, taki olbrzymi. Jutro oczywiście jest promocja na niego. Jest 1 plus drugi za złotówkę. No ale już nie będę drugi raz jechać, tylko po ręcznik, a akurat mi się kończy, także musiałam już wziąć. Czasami powiem wam, że te promocje z Biedry naprawdę są całkiem spoko. Co ciekawsze, to wrzucam też na Instagrama rabacikowo. Możecie sobie wrzucić w Instagramka, tam zdarza mi się publikować właśnie jakieś takie fajniejsze promki, czy to z Biedry, czy to z jakichś innych tam takich marketowych rzeczy, czy bardziej jakieś rzeczy do domu, ciuchy i tak dalej. Nieważne. <laughs> Oczywiście w opisie pod spodem macie nazwę. Ziemniaczki. No dobra, i lećmy może, zacznijmy z tą torbą. I tak. 3 worki na śmieci, znaczy 3 opakowania worków na śmieci w sumie, bo była promocja. Pomidorki, 3 kolorki. Niestety moje pomidorki jeszcze potrzebują trochę czasu, także <laughs> jeszcze muszę kupić, ale powiem wam, że tak pięknie wszystko mi kwitnie, że naprawdę. Oprócz ogórków. Ogórki trochę mi padły, no ale zamówiłam kolejne sadzonki ogórków. Może jeszcze coś z tego będzie. Pieczareczki. Wzięłam 2 opakowania figusków. Wiecie, na promocji były, trzeba było wziąć 2 opakowania. Nie oceniajcie, dobra? Wzięłam mini mozzarellkę, właśnie do tych małych pomidorków.
Dwa skyry waniliowe. W ogóle pierwszy raz widziałam takie galaretki w Biedronce. A z tego, bo patrzyłam wcześniej na Frisco, bo taka właśnie przez tą pogodę jestem... Ale nie dość, że nie było jutro dostawy takiej, co by mi pasowała, to jeszcze za podobne zakupy w sumie, co mam tutaj. Tylko tam było więcej picia takiego, wiecie, smakowego. Oj, sorry, bo tam pranie się suszy. <laughs> Wybaczcie, ale tak jak mówię, wróciłam dopiero niedawno z wyjazdu i poprałam sporo. No, i się suszy. I nie widziałam, no, Boże. I za takie podobne zakupy około 280 zł tam wychodziło na Frisco. A tutaj właśnie 188, także spora różnica w ogóle. Za same te picia w sumie strasznie dużo wychodzi. Ach, nieważne. Wzięłam trzy galaretki, bo też była promocja, takie 50% mniej cukru. Mam zamiar przetestować te takie słynne pianki, wiecie, galaretka ze skyrem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wzięłam opakowanie winogron bezpestkowych. Mam zamiar zrobić kluseczki takie, wiecie, leniwe, także wzięłam chudy twarożek. Wzięłam lekki serek, dwa bananki. No lubię czasami, no. Naleśniki dopiero z serem rodzynkami, bardzo dobre są. I jeszcze ostatnio mam taką fazę na ser, że naprawdę, no i pierogi z serem. Serio, jakoś nie wiem. Ser ostatnio wymiata. Dobra, lecimy z kolejną torbą. Wzięłam taki pomysł na kurczaka w sosie śmietanowo-ziołowym, bardzo dobre, jak nigdy nie próbowaliście, to polecam. Takie wielkie opakowanie borówek za dyszkę było, także spoko cena. Wzięłam jedną paprykę. Tutaj mam trzy brzoskwinki, trzy jabłuszka. Co tu jest? Czosnek granulowany. Mozzarella light. Ale powiem wam, że już taki sezon się zaczyna robić na te pomidory, a takie beznadziejne były, że naprawdę wzięłam tylko jednego takiego. Ale jak widzicie, no nie wygląda zbyt rewelacyjnie. No ale muszę poczekać na swoje pomidory. Serek wiejski i dwa mleczka 1,5%. Mamy kolejną torbę. A nie, jeszcze coś tu mam. Almettę z ziołami. Torba do tyłu i lecimy z ostatnią torbą.
Szybki to będzie film. No ale to tylko taki haul. A ja uwielbiam oglądać haule jedzeniowe akurat. Każde w sumie haule uwielbiam oglądać. No nie wiem, dajcie znać, czy też lubicie, czy nie. Ja uwielbiam. I nagrywać też w sumie lubię. Jogurt naturalny gęsty. Cukinia. Ostatnio widziałam, bo zawsze moja mama robiła tak, że ciachała tą cukinię i w jajku i w bułce na patelni smażyła i przepyszne, jak nigdy nie próbowaliście. A widziałam teraz taki patent, że się kroi w tą stronę, właśnie też się w bułce tartę i tam obtacza w jajku i daje do piekarnika, żeby było beztłuszczowo. Przetestuję. Wzięłam sobie bułeczki te takie do odpieku poranne. One są fajne i są też malutkie, to tak akurat, żeby się było mnie zatkać. Wzięłam fasolkę, opakowanie jajków, no i pićka, bo jest, mówię, strasznie gorąco. Wzięłam Pepsi bez cukru i coś, co ostatnio uwielbiam, ta woda z Polaris. Cudna jest, naprawdę. Tylko ona ma cukier, jak coś. Także jedną wzięłam. A jest przepyszna, właśnie zaraz się napiję, bo umieram z pragnienia. Jest tak strasznie gorąco, że masakra. Ja dopiero przed chwilą się ogarnęłam, bo dzisiaj byłam w pracy stacjonarnie, także zanim tutaj dojechałam, zanim się ogarnęłam, zanim jakiś obiad sobie zjadłam, to minęło pół dnia. A jeszcze miałam tak zarośnięty ogródek, strasznie po prostu po tych właśnie wyjazdach. Wcześniej było też tak w opór gorąco, o matko, kapsułki was atakują, że no nie dało się wyjść po prostu na ten ogródek. I jeszcze tam coś robić więcej, także no tutaj porosło to masakrycznie, ale już mam wszystko pokoszone. Pokażę wam. Trzeba się pochwalić, jak jest wszystko elegancko pokoszone, jak widzicie. Tam jeszcze, tu o, moja sałata wystaje. Widzicie, jakie to wielkie było? Posadziłam na teraz pomidora, ale jeszcze sadzonki do mnie przyjdą i będę próbować coś jeszcze z tego zrobić. Tak jak mówiłam wam, ogórki przyjdą, arbuza zamówiłam i cukinię. I to chyba tyle. No, także zobaczymy. Jeszcze coś tam będę próbować sadzić. I powiem wam, że już jest dawno po sezonie truskawkowym, a tak mi tutaj truskawki zaczęły puszczać, że no normalnie no jest się tym dobrym ogrodnikiem, no co ja mogę wam powiedzieć. Dobra, najpierw niech zakwitną, <laughs> zobaczymy dalej. A nie, że wielkie krzaki też pomidorów mi porosły, a dzisiaj znalazłam jednego, mi odpadł. Aż taki ładny był. No i właśnie, żeby się nie okazało później, że no, ja się pochwalę, że wszystko tak ładnie mi rośnie i tak dalej, a później wszystko mi pospada. No, taka sytuacja. Także dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że food haul wam się podobał.